Witamy Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym filmie. Tym razem chcemy Wam opowiedzieć i zaprezentować kilka herbat, które nam zapadły w pamięci, jeśli chodzi o poprzednie edycje zestawu herbat klubowych. Skąd się wziął zestaw herbat klubowych? Ponieważ teraz już będzie to ósma edycja tego zestawu. E, otóż wielokrotnie na przestrzeni naprawdę kilku lat otrzymywaliśmy sygnały od Was, że chcielibyście doświadczać, próbować właśnie herbat, które będą herbatami bardzo wyjątkowymi. E, czasami nawet zamawialiście u nas herbaty, które nie mieliśmy w naszej stałej ofercie, ale były specjalnie sprowadzane właśnie z myślą o Was. No i tak dojrzewała w nas pewna idea właśnie, żeby stworzyć coś na zasadzie takiego trochę bardziej elitarnego grona osób, które będą miały dostęp właśnie do takich herbat, no można powiedzieć, tak się śmialiśmy kiedyś, spod lady, tak? No bo generalnie zaczynaliśmy tutaj te, te, te wszystkie gdzieś tam nasze pomysły akurat w herbaciarni Czarka, jeszcze przy ulicy Floriańskiej w Krakowie. Natomiast generalnie jakby okazało się, że te wszystkie pomysły, one u nas kiełkują dość długo, ale później właśnie miały, jakby wypłynęły na powierzchnię dopiero właśnie kiedy byliśmy już na ulicy Szpitalnej. No i cóż, co jest, co, co jest właśnie wyjątkowego w tych herbatach, które prezentujemy w zestawie herbat klubowych? Po pierwsze, tak jak już wspominałem, są to herbaty bardzo unikalne. Są to herbaty, które nie są najczęściej w naszej ofercie. Dopiero być może, bo tak się zdarzyło chyba kilkakrotnie, że, że jednak wprowadziliśmy później, po tym właśnie feedbacku od osób, które właśnie kupowały od nas ten zestaw, że są to na tyle świetne herbaty, a my mieliśmy do nich w miarę, w miarę systematyczny dostęp, że jednak zdecydowaliśmy się je wprowadzić do oferty na stałe, bądź też, no można powiedzieć, w jakimś takim średnim e, czasie.
Zdarzyło się tak.
Natomiast jeśli chodzi o dobór tych herbat, to jest taka trochę tajemnica, <laughs> ponieważ mamy pewien klucz, którym się posługujemy, tak? Chcemy, żeby, żeby one w sumie były mniej więcej jakby o podobnej wartości. Chcemy, żeby były przede wszystkim wyjątkowe. Najczęściej są one od dość znanych, ale bardzo niszowych właśnie miejsc, plantatorów też, których niejednokrotnie też znaliśmy, czy też znamy osobiście. Wymyśliliśmy to w taki sposób, żeby to była też niespodzianka, żebyście wy mogli nam też zaufać jakby w tym względzie. Dlatego właśnie nie udostępniamy informacji, co jest w danym zestawie. No można powiedzieć, nie dzielimy się tym kawa na ławę, tylko pozostawiamy jakby pewnej, pewnej tajemnicy i yy, mamy taką nadzieję, że można powiedzieć ten element takiej niespodzianki, element też no, jednak zaufania waszego do nas, jakby sprawia, że też tym mocniej na przykład osoby, które zakupują właśnie taki zestaw, tym, tym właśnie mocniej będą jakby oczekiwać go. Tym, tym będzie to pewną też aurą tajemniczości owiane.
Tak. Co do tego dzielenia się, co jest, czego nie ma w tym zestawie, no, mówimy to tylko w bardzo ograniczonym stopniu, czyli na stronie podajemy, że to jest, w tym zestawie jest zielona herbata japońska, ulung tajwański, czarna herbata stąd i stąd. Więc no, żeby kto, ktoś, jeśli zobaczycie, że w tym zestawie danym nie ma zupełnie niczego, co was na przykład interesuje, no to wtedy oczywiście pewnie odpuścicie taki zestaw, ale mamy nadzieję zawsze, że ktoś zobaczy w tym zestawie jakąś herbatę, którą bardzo lubi i przy okazji być może pozna herbatę, której na co dzień z własnej woli zwyczajnie by nie kupił. Może, może się przekona do tego typu herbat, może uzna ją za coś ciekawego, więc to jest niewątpliwie taki jednym z celów tego, tego zestawu herbat klubowych jest takie poszerzanie horyzontów herbacianych.
Mhm.
I edukacja na temat herbaty. Bo to być może ktoś, kto jeszcze nie, za-, nie kupował tego zestawu, ym, nie ma świadomości tego, że to nie tylko herbaty. Że to nie chodzi tylko o herbaty. Tutaj dodajemy też bardzo szczegółowe opisy tych herbat, czasami nawet cały artykuł jakiś.
No właśnie. Ja może pokażę, w tym momencie pudełko się nam zmieniło, e, natomiast co otrzymujecie jakby w środku? E, co tutaj się prezentuje? Więc tak, dokładny opis wszystkich herbat. Zauważcie, że to jest, to jest ile? sześć, osiem kartek teraz?
W tym momencie sześć kartek. W tym
sześć kartek, tak? Ile jest w tym momencie herbat? pięć.
pięć. W tym zestawie pięć.
pięć herbat, sześć kartek. To są bardzo dokładnie opisane herbaty. To jest jakby pierwsza kwestia. Druga, no pakujemy to w taką bibułkę japońską, gdzie po prostu chcemy, żeby to było jakby podkreślone, że to jest coś bardzo wyjątkowego. Eee, staramy się dobrać tak te herbaty. No, tutaj w tym momencie akurat, no tak to, tak to wygląda, tak? Eee, gdzie no są to herbaty, które zostały naprawdę starannie wyselekcjonowane właśnie z taką myślą, że jeśli ktoś się ich napije, to będzie coś nie tylko wyjątkowego, ale to będzie coś, czego niejednokrotnie nie da się wypić na przykład w tej części Europy.
Tak. I wracając jeszcze do tego opisu, co na naszej stronie jesteście przyzwyczajeni pewnie do tego, że można sobie kliknąć w link, zobaczyć na mapie, skąd ta herbata pochodzi, więc coś podobnego robimy tutaj. Oczywiście nie da się na kartce papieru zamieścić linku, ale da się zamieścić kod Q R, który można zeskanować telefonem. Każdy aparat w nowym smartfonie może zeskanować taki kod i przez ten kod zostaniecie przeniesieni do mapy, żeby zobaczyć, skąd pochodzi dana herbata. Przekrój tych herbat w zestawie herbat klubowych jest bardzo szeroki i, i my jesteśmy świadomi, że pewnie nie wszystkie herbaty będą, będą każdemu smakować, które są w tym zestawie, ale, ale na pewno niektóre te herbaty są zapa- zapadające w pamięć na lata i wiemy od klientów, że niektórzy wspominają herbaty, które były w jednych z pierwszych tych zestawów herbat klubowych, na przykład w dwa tysiące, chyba w dwa tysiące szesnastym roku zaczęliśmy, tak.
Mhm, tak, tak.
I, i na przykład dla ciebie jakie były takie herbaty z zestawu, które najbardziej zapadły w pamięć?
No trochę już ich było, e, natomiast no, powiem tak, jedną z pierwszych takich herbat, którą no, ona była wprost fantastyczna, tak? To była właśnie szancza, tajwańska herbata czarna i de facto stosunkowo niedawno wprowadziliśmy ją do oferty, także no minęło praktycznie e, ponad trzy lata, nawet w tym momencie nie, więcej, cztery, cztery lata, Gdzie w tym momencie zdobyliśmy do niej tak naprawdę bardziej regularniejsze źródło właśnie pozyskania i pozwoliło nam to właśnie wprowadzić ją do oferty, bo wiemy, że to jest coś naprawdę wyjątkowego, bardzo słodziutka, bardzo no, typowa tajwańska, smaczna czarna herbata.
Cztery. Cztery lata.
E, oprócz tego bardzo y, zapamiętałem Dongdinga.
Mhm.
Tak? Ten Dongding konkursowy.
Było kilka, kilka dongdingów, <laughs> dongdingów w zestawie.
Było kilka Dongdingów, ale mówię o tym, co tam mamy. Taką e, puszeczkę jeszcze pozostałość, jak możesz sięgnąć.
O.
No i tutaj to, to był Dongding, który, yy, który dla mnie był taką, można powiedzieć, też i esencją jakby najlepszego Dongdinga chyba, jakiego piłem. No i trzecią herbatą, która, która mnie najbardziej też właśnie smakowała z tych i bardzo mocno zapadła w pamięć, to był Assam Natumoni, którego to później dość szybko wprowadziliśmy właśnie do oferty, chociaż no wiadomo, dość długo czekaliśmy na niego ze względu właśnie na, na ubiegłoroczne zawirowania covidowe i transportowe.
Mm.
A ty, Konrad, jakie herbaty najbardziej ci zapadły w, w pamięć?
Mhm, mhm. No szancza również. Szancza również, e, znaczy szanczę próbowałem znacznie wcześniej niż, niż była u nas dostępna w zestawie herbat klubowych, ale, ale ta herbata od razu zrobiła na mnie duże wrażenie.
Mhm.
Em, na pewno e, również, nie pamiętam w której edycji zestawu, ale był taki wulong palony z Wusze z roku dwa tysiące czternastego.
Mhm.
I ja go bardzo, bardzo lubiłem, bo on miał naprawdę odjechane takie smaki, takie zupełnie y, niszowe, gdzie można było wyczuć w nim po prostu starą stodołę i, e, i jakąś taką, można powiedzieć, nie wiem, benzynę, coś, coś palonego, takie dziwne, bardzo dziwna mieszanka, ale która mi się bardzo, y, bardzo podobała. No na pewno niszowa herbata o nietypowym smaku. Dongding, Dongding też e, e, właśnie ten e, złoty medal z zimy dwa tysiące dziewiętnastego, o którym ty mówiłeś. E, I cóż, cóż tam jeszcze? Biała herbata w ciastku. Biała herbata w ciastku e, Gongmei z dwa tysiące dwunastego roku, e, którą, z której producentem spotkałem się też w Chinach i właśnie um, jednego roku byłem w Chinach i przy, przyniosłem, przywiozłem dla siebie tę herbatę i, i, i naprawdę z wielką przyjemnością ją piłem i stwierdziłem, że, że chciałbym, żeby ona w ogóle była dostępna u nas w, w regularnej ofercie, ale kiedy następnego roku byłem w Chinach, no to tej herbaty zostało już dosłownie kilka ciastek temu producentowi.
Mhm. No tak, tak.
I to już nie było, było trochę za mało, żeby wprowadzić do oferty.
No właśnie, no to jest, to jest tak, że, że czasami tych herbat po prostu nie ma. No to jest, to jest jakby coś, co jakby też chcemy jakby Trochę opowiedzieć, jakby też, też komunikować się też z wami, że jakby zdobycie pewnych herbat naprawdę nie jest łatwe.
Tak, tak.
I zwłaszcza też w ogóle w dzisiejszych czasach, że, że od, od, jakby ze względu na to, co mamy od półtora roku, czy tam nawet więcej. Ale no, moment, kiedy, kiedy jest jakaś herbata dostępna, czasami jest bardzo krótki. Czasami trzeba po prostu decydować się właśnie na zakup, na pewne zabezpieczenie właśnie jakiejś tam herbaty, czy też zakontraktowanie jej odpowiednio wcześniej.
Mhm. Mhm. Tak, tak. No i, no i tak ten zestaw herbat klubowych jest takim trochę przedłużeniem właśnie tych herbat spod lady sprzedawanych kiedyś, dawniej w herbaciarni. Kiedy mieliśmy, kiedy mieliśmy jakieś po prostu...
No tak, tak.
Udało się nam kupić pół kilograma herbaty, bo tylko tyle jej było, więc trochę za mało, żeby wprowadzić do sprzedaży w internecie, ale bardzo nam smakowała. No i tak się nią dzieliliśmy z, z, ze znajomymi klientami.
Krótkie serie, przychodzili. Mhm.
Więc tylko nie każdy wiedział, że są takie herbaty, ale kto, kto nas znał, ten wiedział, że można czasami zapytać, czy jest coś spod lady.
Tak, tak.
I teraz ten zestaw herbat klubowych.
Ja pamiętam tego, ten puer, tak? W sensie no, biały puer, czyli jakby w tym momencie jabao, tak? Jeszęk, bo generalnie no, zostało nam to kiedyś sprzedane jako, jako biały puer.
Tak.
I no to, to też była herbata, która była tak niesamowita, tak zmieniała jakby pewien też horyzont patrzenia właśnie. Akurat wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, czy to bardziej puer, czy biała herbata, ale no to było też niesamowite.
To, to jeszcze dobrze ponad dziesięć lat temu było, tak.
Tak, tak, tak. Jeszcze w takiej złotej puszce. <laughs>
<laughs>
Pamiętam, że ona wtedy kosztowała chyba sto osiemdziesiąt dziewięć złotych już.
No jak na tamte lata to było, to, to było.
No to, to, to było, było już no, dość sporo, dość sporo.
Tak, tak, no, na pewno. Jeśli macie ochotę spróbować herbat bardzo wysokiej jakości, a obok tego herbat niszowych, herbat mało znanych, albo herbat, które w jakiś sposób poszerzą wasze horyzonty herbaciane, to właśnie bardzo zachęcamy do wybrania naszego zestawu herbat klubowych. Zestawu, któremu poświęcamy naprawdę sporo serca i sporo czasu. Być może nie jest to ekonomicznie najbardziej opłacalne <laughs> właśnie przedsięwzięcie, ale
No tak, tak, ale no nie robimy tego akurat jakby ze względów właśnie komercyjnych, tylko, tylko to jest taki troszeczkę nasz sposób, żeby no właśnie udostępnić jakby pewne możliwości, pewną też jakby inną, inną skalę patrzenia na, na jakieś herbaty, ale też jakby w obrębie pewnych gatunków, dlatego też jakby wybieramy, można powiedzieć, ciekawostki, tak?
nie, tak.
To są herbaty na zasadzie, że one, jakby one muszą mieć coś wyjątkowego w sobie, żeby w ogóle trafiły do zestawu herbat klubowych. Także to jest, to jest takie nasze jakby przedsięwzięcie, które no, chcielibyśmy na pewno kontynuować. Zresztą sami widzicie, zwłaszcza te osoby, które od nas już właśnie kupowały zestaw, że ten zestaw wychodzi nieregularnie. Czasami jest, że co trzy miesiące, co, co cztery, co pięć albo i co pół roku. Bo to jest kwestia właśnie i kompletowania tych herbat, ale również to jest propozycja, która, która nie jest, jakby nie, nie mieści się jakby w pewnych ramach. I nie chcemy jej gdzieś tam szufladkować, że to musi być, nie wiem, raz na dwa miesiące, tak, wypuszczone.
Tak. To jest coś innego, to jest coś trochę innego niż takie standardowe subskrypcje herbaciane, takie boksy, które wychodzą co miesiąc i oczywiście sprzedawcy często dają tam fantastyczne herbaty, ale jednak mają ten, tę presję, żeby wypuszczać to regularnie co miesiąc, natomiast my tutaj bardziej po prostu kiedy coś jest, to wtedy <laughs> wypuszczamy, kiedy uznajemy, że, że naprawdę jest coś wartego podzielenia się w ten sposób, no to, no to wtedy to wychodzi.
Tak, tak. Okej, no to cóż, dziękujemy Wam za e, obejrzenie tego filmu, jak również za wszelkie naprawdę komentarze. To jest dla nas <laughs> bardzo cenne. Jak widzicie, cały czas się uczymy różnych rzeczy, między innymi też i od Was, od Waszych sugestii, komentarzy, właśnie opinii, które, z którymi się po prostu też dzielicie, tak, z nami. Także zachęcamy Was też do tego nadal. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmiku.
I jeśli Wam szczególnie zapadły jakieś herbaty z zestawu herbat klubowych w pamięci, to prosimy, abyście podzielili się tym z nami w komentarzach pod filmem albo w prywatnych wiadomościach. W tej najnowszej edycji zestawu herbat klubowych również prosimy Was właśnie o to, żebyście podzielili się opinią o jednej z herbat, bo e, bardzo byśmy chcieli, żeby tego typu herbata weszła do naszej oferty, ale chcielibyśmy też mieć jakieś e, może e, potwierdzenie tego. A,
Ale o której mówisz?
o białej.
<laughs> O białej, dobra.
<laughs>
<laughs> Okej, dzięki serdeczne i do zobaczenia.
Do zobaczenia.